Witam, ja tak szybciutko chciałam się nagrać, bo dzisiaj miało być spotkanie u mnie na temat robienia perfum naturalnych z olejków eterycznych, no i nikt nie przyszedł. Dlaczego? No zgadnijcie, no wszyscy są chorzy. Znaczy oprócz jednej osoby, która musiała zostać z wnuczkiem. Natomiast to skłoniło mnie do tego, żeby doradzić. Szybko śpieszę z pomocą. Nie zapominajcie w dbaniu o swoją odporność o podstawowych zasadach. Dużo pijemy, spacerujemy, uprawiamy jakąś aktywność. Jeżeli chodzi o picie, nie zapominajmy o ziołach. Na przykład lipa. Zaparz sobie lipę, dodaj soku z malin. Lipa, pamiętajcie, pomaga w stanach zapalnych dróg oddechowych, yy, przeziębieniach, stanach gorączkowych nawet. I kiedy już mamy objawy grypy, bardzo warto popijać sobie właśnie zaparzoną lipę. Druga rzecz, bo bardzo blisko roślin są olejki eteryczne z roślin. Tutaj, ponieważ siedzę w olejkach, powiem tak. Możemy wspierać się jednym olejkiem, przynajmniej cytrusem jakimś, yy, cytryną, dziką pomarańczą, cokolwiek mamy, bo one wspierają yy, układ odpornościowy. W ogóle bardzo ciekawe jest to, że ten w sumie najmniej kosztowny olejek, bo olejek cytrynowy, myślę, że każdego z nas stać, jeżeli stać nas na suplementy, to, to na ten olejek również działa antybakteryjnie, antygrzybicznie, antyseptycznie. Więc gdziekolwiek się pojawiamy, możemy się tym olejkiem otaczać jako taką obroną. Możemy wrzucić go do dyfuzora, niech on się ulatnia, czy w naszym miejscu pracy, czy w domu, kiedy dzieci przychodzą ze szkoły. Włączamy dyfuzor, niech te cząsteczki płyną do naszych nozdrzy, niech nasz układ odpornościowy się dzięki temu wzmacnia. A taka prawdziwa bomba dla mnie to jest olejek złodziei. Tutaj już są skoncentrowane, pomieszane olejki właśnie z dzikiej pomarańczy, która wspiera fajnie, na, wspiera naszą odporność, ładnie pachnie. Goździk, cynamon, eukaliptus i rozmaryn. I znowu, jeżeli mamy chociażby ten rozmaryn i goździk, to smarujmy się nim, otaczajmy się nim. Ja najbardziej lubię taką rzecz. Kiedy wychodzę z domu, biorę sobie kropelkę olejku On Guard, olejku złodziei, rozcieńczam sobie ją olejkiem migdałowym, czyli z takiej pompki sobie tutaj dodaję o jedną i smaruję się nim cała. Smaruję, smaruję męża, który po drodze się napatoczy, smaruję dzieci. E, najlepiej w okolicy tutaj szyi, karku, trochę plecki.
Trochę skronie, trochę powącham. I ja cała pachnę. To są najlepsze perfumy. On przepięknie pachnie. Więc to i to nie raz dziennie. Używajmy go dużo. Używajmy go dużo. Możemy go też wrzucać do dyfuzora, albo możemy sobie na drogę zrobić kuleczkę, którą będziemy się smarować i znowu pachnieć, no bo zauważycie, że te olejki, one są naturalne, perfumy z olejków są też naturalne, natomiast bardzo szybko się ulatniają i też szybko się metabolizują w organizmie, więc po prostu się nimi otaczajmy i gwarantuję, bo ja nie nagrywałabym tego e, mojego wynurzenia, gdyby nie fakt, że wszyscy wokoło są chorzy, a ja nie. I moja rodzina też nie. No i jak ja tego dokonałam? Ja po prostu używam bardzo dużo olejków eterycznych. Cały czas się nimi otaczam, bo bardzo je lubię. Yy, czyli On Guard, albo chociażby sama cytrynka, rozmaryn, który gdzieś tam działa fajnie na układ oddechowy, odpornościowy, goździk, cynamon. Yy, tak samo te zioła, tak? Z, yy, zioła czy, czy, czy susz z tych roślin. Yy, może nas wspierać, pięknie pachnie, wprowadza nas w nastrój jesienny, świąteczny. No, rewelacja. Jestem tak zachwycona, że nie mogę nie wysłać Ci tego <laughs> dzisiaj. Zdrówka życzę. Pa, pa.